Dzisiaj zaczniemy <laughs> edukację, a raczej, nie wiem, wartościowe Instastory i Instagramy, bo zaczynam właśnie challenge trzydziestodniowy, o którym wczoraj mówiłem. To dzisiaj zaczniemy od tego, dlaczego nieśmiałość to problem i to wada i dlaczego każdy potrzebuje wręcz być pewny siebie. Zauważcie, że ogólnie w Polsce taka nadmierna skromność i tak dalej to są rzeczy, których no prawdopodobnie większość się uczyło już w domu, nie? Że żeby się nie wyróżniać, żeby się nie ten nie jakoś nie, nie ani nie popisywać, ani nic, tylko być taki jak, jak reszta najlepiej, nie? Że po prostu w żaden sposób się nie wyróżniać do takiego stopnia, że naprawdę niektórzy robią dziwne rzeczy bardzo. No ale w każdym razie to jest taka, powiedzmy, cecha, którą jesteśmy uczeni od małego i jest to uznawane za, powiedzmy, taka cnota, że jest to coś dobrego, a według mnie wcale nie jest. I tu najpierw na początek chciałem przeczytać definicję, co to w ogóle znaczy być skromnym, bo tu, wiecie, jak ktoś nie zna definicji danego słowa, a go używa, no to tu jest już problem, nie? Więc jest to cecha kogoś, kto nie wywyższa się i nie dba o rozgłos i uznanie innych. Koniec definicji. Dlatego chciałbym to powiedzieć, bo w momencie, gdy ktoś mówi o sobie, że jest fajny, że jest zajebisty, nie wiem, że jest przystojny, że jest piękna, że nie wiem, ktoś jest zabawny, czy cokolwiek, to w momencie, gdy to nie jest wywyższanie się, bo to nie zawsze mówienie o sobie dobrze to jest wywyższanie, bo to nie znaczy, że ktoś inny nie jest. Jakby to jest ta różnica i to jest ta różnica między pewnością siebie a arogancją, że arogancja polega na tym, że ktoś myśli, że jest lepszy od innych. Pewność siebie polega na tym, że ktoś myśli, że jest równie dobrze jak każdy inny i jakby niczego mu nie brakuje. To są cholernie dwie różne rzeczy, które niestety wiele osób myli, dlatego że też mamy takie pojęcie i w ogóle dużo ludzi uważa, że świat jest czarno-biały, więc albo ktoś jest skromny, albo jest arogancki, nie? A tak nie jest. Biały, więc albo ktoś jest skromny, albo jest arogancki, nie? A tak nie jest. I my jako społeczeństwo zdecydowanie za mało o sobie mówimy dobrze i za bardzo właśnie staramy się tak być na siłę skromni, kiedy nie ma takiej potrzeby, zwłaszcza że niektóre rzeczy można obiektywnie stwierdzić. W sensie są obiektywne przesłanki za tym, że ktoś ma jakieś cechy na przykład charakteru, czy że generalnie może się czymś pochwalić. I jakby to nie ulega dyskusji, to po prostu to są obiektywne rzeczy, które mówię, no można udowodnić wręcz e, naukowo. I tutaj spójrzcie na to, jeżeli ktoś jest skromny, tak na, nad wyraz, to często to się wiąże z tym, że nie bierze odpowiedzialności za swoje życie. I nie, nie mówię tu na, na zasadzie takiej, że wiecie, że odpowiedzialna osoba to jest taka, która, nie wiem, zarabia na, na, na siebie, zarabia na życie i powiedzmy robi to, co do niej należy. To jest oczywiście w pewnym rodzaju odpowiedzialność, ale nie do końca, bo jeżeli ktoś zrzuca na przykład to, że za mało zarabia na swojego szefa, jeżeli ktoś zrzuca na to, że nie jest szczęśliwy, bo ktoś go ogranicza, Jeżeli ktoś zrzuca na to, że nie może schudnąć na wolny metabolizm, to już jest przerzucanie odpowiedzialności na coś innego. I w momencie, gdy przerzucamy odpowiedzialność na coś, na co nie mamy wpływu, no to my przestajemy tracić jakby taką siłę, nie? Bo skoro coś nie jest od nas zależne i my nic z tym nie możemy zrobić, no to od razu tracimy jakby na wartości, tracimy na takiej, powiedzmy, sprawczości. I to jest problem. I tu dochodzimy do clue, dlaczego każdy potrzebuje być pewny siebie i dlaczego każdy potrzebuje być odpowiedzialny. Dlatego, że mamy coś takiego w psychologii jak pewne potrzeby człowieka. Mamy potrzebę bezpieczeństwa, mamy potrzebę, nie wiem, czułości, mamy potrzebę samorealizacji, ale też jest potrzeba tak zwanej autonomii, czyli musimy, mamy po prostu taką potrzebę, żeby być niezależnym człowiekiem. To jest kurwa potrzeba wręcz naszego, e, po prostu naszego mózgu, w naszej psychologii jest potrzeba autonomii i w momencie, gdy my tej potrzeby nie spełniamy, to ciężko być szczęśliwym człowiekiem jednocześnie. Więc jeżeli nie jesteśmy odpowiedzialni i, i pewni siebie, to z automatu tak naprawdę ucinamy sobie trochę szczęścia, które jeszcze jest gdzieś w zanadrzu. I tu jest pewna rzecz, której też ludzie właśnie nie, nie zauważają, że uważają, że ktoś na przykład jest pewny siebie, jak na przykład, nie wiem, się przypierdala do każdego, jak jest taki właśnie, wiecie, że e, z każdym sobie może poradzić, z każdym sobie dać radę, każdego zaczepia i tak dalej, że on jest pewny siebie. Nie, to nie jest pewność siebie, to jest tak naprawdę objaw strachu, dlatego że nasze ciało i w ogóle zwierzęta są tak przystosowane, że w momencie, gdy czujemy zagrożenie, to albo spierdalamy, albo walczymy. I to jest ta różnica między, powiedzmy, kimś, kto y, obsrał zbroję, a między kimś, kimś, kto się do tego, do, do kogoś innego sadzi, że po prostu to jest inna reakcja na strach. Ale dalej to jest strach. Jakby dalej głównym, e, głównym czynnikiem tego, że ktoś się tak zachowuje, jest to, że po prostu się boi i to, że ma kompleksy, nie to, że jest pewny siebie. E, bo jak ktoś jest pewny siebie, to nie musi nic nikomu udowadniać. I tu głupie może porównanie, ale jak najbardziej e, sensowne, w sensie jak najbardziej na miejscu, więc może nie jest aż takie głupie. To przykładowo, jeżeli widzimy na przykład dwa psy, e, mamy tutaj, nie wiem, Cane Corso i mamy tutaj e, mopsa. I ten mops na przykład szczeka na tego drugiego psa i się generalnie, wiecie, do niego sadzi. A, a ten drugi ma wyjebane totalnie. To jest właśnie pewność siebie. Bo on ani z nim nie walczy, ani nie ucieka, ani się nie sadzi, tylko po prostu ma wypierdolone na maksa. E, I to jest właśnie pewność siebie, której my potrzebujemy, że w momencie, gdy ktoś się do nas dosrywa i tak dalej, to naszym obowiązkiem nie jest to, że my mamy jakkolwiek na to reagować. Możemy to po prostu olać, bo jeżeli rzeczywiście jakby znamy swoją wartość, to nie musimy się odnosić do tego, że ktoś tą wartość próbuje zaniżyć.
Mądre? Nie wiem. Dajcie znać, czy to story było spoko, czy nie. Zauważcie pewną zależność, że jeżeli ktoś na przykład zaczyna mówić o sobie źle, typu nie wiem, ktoś powie, że jest brzydki, gruby, do niczego się nie nadaje i tak dalej, to pełno ludzi będzie tą osobę wspierać, e, dlatego, że czują powiedzmy taką, no nie wiem, empatię do tej osoby, że mogą, mogą się źle czuć, ale też dlatego, że te osoby, które piszą takie komentarze, same się tak nieraz czują. A w momencie, gdy ktoś napisze czy powie cokolwiek zupełnie innego, czyli że jest, nie wiem, że ktoś powie, że jest ładny, że jest przystojny, że jest szczupły, że super wygląda, to nagle ludzie zaczynają podcinać tej osobie skrzydła, że nie, nie jesteś wcale, bo na przykład ta i ta jest inna, jest, jest lepsiejsza e, i tak dalej. To dlaczego ludzie takie rzeczy piszą? Bo mają kompleksy, bo to ich boli, że ktoś się dobrze ze sobą... Bo wiecie, jeżeli kogoś boli to, że ktoś się dobrze ze sobą czuje, albo kogoś boli to, że ktoś lepiej zarabia, albo boli kogoś to, że nie wiem, no cokolwiek innego, to znaczy, że tej osobie tego brakuje i ma z tym problem i ma po prostu kompleksy. I musi sobie z tym poradzić, bo jakby wiecie, to, że ktoś wygląda w jakiś sposób albo zarabia w jakiś sposób, żaden nie ma wpływu na, na was, nie? Jakby to, że ktoś więcej zarobi, nie wpływa na, nie wpływa na to, że wy mniej zarobicie. Albo że jak ktoś jest ładny, to znaczy, że wy jesteście brzydcy jednocześnie. Rozumiecie, o co chodzi? I tutaj trzeba też rozgraniczyć e, po prostu hejt od krytyki i od, od opinii, nie? Jakby pisanie, po prostu ciśnięcie kogoś i używanie takich argumentów ad personam i tak dalej, to jest po prostu hejt. Jeżeli ktoś komuś pisze, że jest brzydki, gruby, głupi, yy, nie wiem, nieśmieszny, żałosny czy cokolwiek, to jest po prostu hejt, bo tu nie ma żadnej krytyki, tu nie ma nic, co można było obiektywnie udowodnić, yy, bo to jest po prostu czyjaś opinia na czyjś temat, ale prawdą, to wtedy powiedzenie mu pierdolisz głupoty, yy, takie są fakty, jeb, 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 badania, to jest konstruktywna krytyka, to nie jest hejt. Rozwala mnie jedna rzecz, że niektórzy się bronią tym, że jest wolność słowa, że ktoś powie komuś, że a, jesteś gruby, obrzydzasz mnie, a ta druga osoba jej odpisze, że wypierdalaj, chuj mnie to obchodzi, to wtedy ktoś się broni, a mam wolność słowa. No tak, no ta druga osoba też ma wolność słowa i może coś takiego powiedzieć, nie? Jakby to nie jest tak, że ktoś jest, e, wiecie, że ktoś ma jakiś, kurwa, immunitet i jedna osoba może cisnąć drugą, a ta druga nie może odpowiedzieć. E, I to mnie bawi, tak samo mnie bawi to, że ktoś komuś pociśnie, ta osoba ją zablokuje i potem jest, dlaczego mnie blokujesz? No bo jest taka funkcja, kurwa, na Instagramie, jak blokowanie i yy, po co ma, dlaczego miałoby cię nie zablokować, nie? Nie chce jej się z tobą gadać, yy, właśnie ma tą pewność siebie, że ani nie musi od tego uciekać, ani się bronić, więc cię po prostu blokuje, no bo po co ktoś taki po prostu w otoczeniu?